Witam Cię serdecznie, z tej strony Gosia, Polka zza oceanu i zapraszam na kolejny odcinek mojego podcastu. Tym razem będzie troszeczkę o jesiennych rozterkach, ponieważ nie brakuje ich w tym sezonie i rzeczywiście w momencie, kiedy wchodzimy w ten sezon taki bardziej jesienno-zimowy, dużo ludzi już zaczyna przygotowywać takie podsumowanie bieżącego roku i ja również pokuszę się o to, żeby podsumować ostatni rok od października do października. Dlaczego akurat w ten sposób? Ponieważ październik jest takim miesiącem, który przyniósł wiele zmian w moim życiu. Jedną z nich było to, że poznałam swojego męża i 15 lat już jesteśmy razem i w tym roku będziemy świętować właśnie 24 października 15. rocznicę ślubu. Po prostu aż trudno uwierzyć, ale też październik był taką datą specyficzną w momencie, kiedy podejmowałam decyzję o rozpoczęciu pracy i o skończeniu tej pracy. I chciałabym króciutko się do tego odnieść, jak ta zmiana życiowa i decyzje, które podjęłam rok temu, wpłynęły na resztę mojego funkcjonowania i życia tutaj w Ameryce, co było pozytywne, a co można by było uznać za negatywne. Aczkolwiek, jak widzicie, w dalszym ciągu jestem szczęśliwa i uśmiechnięta, więc chyba aż tak strasznie nie było. Jednak sezon jesienny przynosi różne rozterki, różne przemyślenia. W końcu będzie też chwila na przestawienie czasów, zegarków, już niedługo w Polsce, później zaraz Ameryka, a my tutaj w Arizonie nie musimy przestawiać zegarków, ale o tym za chwilę. Zapraszam serdecznie. Właśnie skończyłam rozmawiać z moją koleżanką z Chicago, która powiedziała, że październik ich wyjątkowo rozpieszcza. Jest w tym roku bardzo fajna temperatura, także mogą sobie posiedzieć jeszcze na zewnątrz, wyjść na spacer i ona absolutnie nie jest gotowa na wejście w pełni w ten sezon jesienno-zimowy, gdzie trzeba zacząć ubierać się na cebulkę, zarzucić sweterki, pełniejsze buty, kurtki. A ja otwieram swoją szafę i patrzę z utęsknieniem, kiedy właśnie będę mogła zacząć zakładać te troszeczkę cieplejsze rzeczy. No już dzisiaj chyba znak nadchodzi, bo długi rękaw na mnie jest, ale rzeczywiście mamy taką tęsknotę tutaj w Arizonie za tymi chłodniejszymi dniami, które naprawdę już nadeszły, już jest bardzo, bardzo fajnie i nie tęsknimy <laughs> chwilowo za latem. Natomiast te osoby, które mieszkają gdzieś bardziej na północy czy zachodzie, no to już doskwiera im to zimniejsze powietrze i czują te zmiany nadchodzące, a tą zmianę nadchodzącą w ich życiu i w sezonie całego roku też podkreśli to, że trzeba będzie przestawić zegarki. I nie wiem, czy wiecie, ale Arizona jest jedynym stanem, gdzie nie przestawia się zegarków. My sobie mamy taki standardowy czas, który trzymamy, więc jak jest siódma, tak siódma będzie, ale inne wszelkie stany naokoło oczywiście dostosują tą godzinę i przesuną zegarki do tyłu. Niektórzy się cieszą, będą mogli sobie dłużej pospać, ale znowu ta szarówa taka, będzie się wstawało rano, będzie ciemno, wraca się z pracy czwarta, piąta godzina, znowu jest ciemno. Także myślę, że nie każdy lubi to takie funkcjonowanie, ponieważ ma się wrażenie, że nie wiadomo, kiedy ten dzień się kończy i kiedy się zaczyna i jakieś to jest takie wszystko przytłoczone. Ale oczywiście jest bardzo dużo zwolenników tego sezonu, więc nie zamierzam dyskutować. Ja cieszę się, że my w Arizonie jesteśmy tutaj tacy bardzo wyjątkowi i wszyscy dostosowują ten czas do nas, ponieważ my go nie zmieniamy, a oczywiście wynika to z tego, że w lecie, gdybyśmy przeszli na czas letni i przestawili zegarki do przodu, no to byłoby nam bardzo trudno funkcjonować, chyba jeszcze gorzej niż w tym czasie standardowym, który po prostu mamy, bo jak wiecie, Arizona w lecie jest bardzo specyficzna i wymagająca, jeżeli chodzi o zaakceptowanie tego piekiełka, które tutaj się odbywa. I jedynym miejscem, gdzie w Arizonie zmienia się ten czas z zimowego na letni, jest teren Navajo, Indian Navajo, bo to jest teren, który podlega prawu federalnemu i oni oczywiście ten czas swój adoptują. Także część Arizony gdzieś tam zmieni ten czas, a my tutaj przy Phoenix i mojej jakiejś większej okolicy żyjemy sobie według naszego standardowego czasu i cieszymy się, że to nas nie obchodzi, że musimy się martwić, czy godzinę wcześniej, czy godzinę później się będziemy z kimś umawiać i później zrobimy <laughs> jakiś błąd i w końcu nie będziemy wiedzieć, na którą godzinę się spotykamy i o której godzinie. Każdy gdzieś tam nas powinien się połączyć, tym bardziej, że tych czasów w Ameryce różnych i stref klimatycznych i czasowych nie brakuje. Ale oczywiście ja nie chcę mówić tutaj teraz o pogodzie, bo zawsze mówi się tak, że jak się nie ma o czym mówić, to się mówi o pogodzie. Nie, bardziej chcę mówić o przestawieniu swojego zegarka czasu życiowego na taki czas z wyzysku na życie. I dlaczego tak mówię? Oczywiście nie chciałabym być źle zrozumiana, ale mam bardzo długą przerwę, bardzo długą, no roczną przerwę od pracy, takiej pracy, która była bardzo wymagająca, z której zrezygnowałam rok temu w październiku i która przyniosła wiele zmian w moim życiu. Pozytywnych, i troszeczkę negatywnych, myślę, ponieważ nigdy nie można powiedzieć tak, że wszystkie zmiany, które w życiu podejmujemy, będą tylko i wyłącznie pozytywne. Byłoby świetnie, gdyby tak było, ale później gdzieś dostrzegamy różne negatywy. I ja w momencie, kiedy podjęłam decyzję, że odchodzę z pracy po 7 latach takiego funkcjonowania w biegu, funkcjonowania w bardzo dużym takim stresie, stwierdziłam, że mam tego dosyć i oczywiście podjęłam też tą decyzję troszeczkę pod względem emocjonalnym i po wydarzeniach różnych, z którymi się po prostu absolutnie nie zgadzałam i stwierdziłam, no mówię sobie dość. <laughs> Kiedyś trzeba powiedzieć, kiedy ze sceny zejść, więc ja zeszłam z tej sceny niepokonana i z tego chyba się najbardziej cieszę, ale ten rok czasu, który sobie dałam, ponieważ stwierdziłam, że okej, mam dosyć bycia białym murzynem, ups, może nie powinnam tak tego nazwać, no ale tak było, tak troszeczkę się czułam i chyba nawet ten ostatni rok i przemyśleń <laughs> różnych bardziej skłania mnie ku temu, że rzeczywiście pod tym względem była to dobra decyzja. I stwierdziłam, że odchodzę i daję sobie rok czasu na życie. I oczywiście nie mogę powiedzieć, że wtedy jak pracowałam, to nie miałam zupełnie życia, bo miałam, ale to życie miało tak szybkie tempo i tak przelatywało mi przez palce, że stwierdziłam, że jak teraz sobie ten rok czasu dam, żeby odpocząć, to to będzie największy relaks i największą dobrą rzecz, jaką mogę dla siebie zrobić. A tu okazuje się, psikus mały, rok czasu minął od tak i zaczęłam analizować, no, co udało mi się zrobić przez ten rok czasu. Czy udało mi się odpocząć? Tak. Czy udało mi się wykonać różne projekty, które stwierdziłam, że zrobię, bo mam teraz tak dużo czasu i mówię o takich projektach domowych, od posprzątania szafy, wyczyszczenia jakichś dzieci, zabawek, które gdzieś cały czas zalegają w ich playroom. No oczywiście nie, ponieważ wpadłam też w taki chyba troszeczkę mood, taki nastrój prokrastynacji i cały czas odwlekałam, odwlekałam, a że nie widziałam jakichś tam jakichś konsekwencji, że no mogę sobie w sumie pozwolić na ten etap, no to czemu nie? Ale od początku. W momencie, kiedy odeszłam, nagle doszło do mnie, że ja nic nie muszę. I to nic nie muszę na początku było fajne i rzeczywiście wiem, że w momencie, kiedy funkcjonuje się w takim szybkim rytmie i jakimś zorganizowanym, że wie się, że 8 to, 10 to, 11 to, my narzekamy często, ojejku, jacy jesteśmy zajęci i ten kalendarz jest tak przepełniony, ale żyje się łatwiej. I człowiek jest jakoś tak, mimo tych natłoków różnych wydarzeń i aktywności, w których musi uczestniczyć, jest bardziej zorganizowany. A w momencie, kiedy człowiek nie ma nic do zrobienia w swoim kalendarzu, budzi się rano i zastanawia się bardzo długo, <laughs> akurat ja tak mam, no co ja bym dzisiaj zrobiła, więc pozwalałam sobie na dłuższe wylegiwanie się w łóżku. Chyba nadal sobie pozwalam, bo ja nie jestem osobą, która lubi szybkie poranki i lubię tak się pokisić troszeczkę w łóżku, przeglądać sobie telefon, coś tam poczytać, przeanalizować i mieć naprawdę ten czas dla siebie. Ale w momencie, kiedy przeszłam z takiego wysokiego trybu na ten drastycznie spowolniony, nagle zaczęły dolegać mi wszelkie dolegliwości świata i po prostu się rozchorowałam. I mam wrażenie, że to wszystko było połączone właśnie z tym takim biegiem i rytmem, w którym żyłam, w którym nie mogłam się skupić na swoim ciele i moje ciało musiało funkcjonować na wysokich obrotach, a nagle jak wszystko spowolniło się i nagle przyszedł ten taki luz i zrzucenie tej całej presji z siebie, to biodro zaczęło mnie boleć, tu mnie zaczęło strzykać, tam zaczęłam gdzieś chodzić do lekarza. No nie jestem jakąś hipochondryczką, ale naprawdę położyło mnie prawie na 2 tygodnie do łóżka takie różne przypadłości związane właśnie chociażby z tym nieszczęsnym biodrem. Nacierpiałam się niesamowicie i zastanawiałam się, no kurczę, no to dobrze, że to się stało teraz, jak ja już nie pracuję, bo jeżeli to biodro by mnie bolało, a ja dalej bym musiała gdzieś wyjechać i być w 100% gdzieś zaangażowana w jakiś na przykład event, który organizuję, no to nie mogłabym po prostu tego zrobić, bo no nie mogłam nawet chodzić. Tak, taki był przerażający ból, jakiś chiropraktyk, nie wiadomo, cudawianki, miał mi pomóc, tak naprawdę zaszkodził. Długa historia. Ale z drugiej strony przyszła też taka refleksja, że no nie, bo właśnie gdybym była w tym szaleństwie cały czas i w tym szybkim trybie funkcjonowania, to nic by mnie nie bolało, bo nie miałabym czasu nawet zastanowić się, że coś mnie tam pobolewa, tylko po prostu bym zapierdzielała <laughs> dalej z tym bólem, nafaszerowałabym się być może jakimiś przeciwbólowymi tabletkami i tyle. A tu nagle właśnie przejście z tego szybkiego rytmu w bardzo, bardzo wolny, nagle uwolnił w moim ciele wiele symptomów chorób, których myślałam, że nie mam, a okazuje się, no wiadomo, z wiekiem człowiek się też posuwa, ale gdzieś one się ujawniły. I tak ten pierwszy miesiąc po zostawieniu pracy troszeczkę odchorowałam. I nie mogę też powiedzieć, że nie odchorowałam go jakoś troszeczkę emocjonalnie, ponieważ ja jestem osobą, która się bardzo szybko przywiązuje do ludzi, do miejsc chyba też, ale do ludzi bardzo. I nagle mój telefon, który dzwonił notorycznie, wręcz czasem chciałam go rozwalić o ścianę, bo po prostu już przesadzał z tym dzwonieniem i pisaniem, czy to maile i cały czas trzeba było odpowiadać i być na baczność, nagle on zaczął milczeć. I miałam takie przemyślenia i taki troszeczkę roller coaster emocjonalny pod względem tego, że ja jednak chciałabym, żeby on zadzwonił, że ja zaczynam za tym tęsknić, że ten telefon nie dzwoni. Oczywiście to nie przyszło od razu, ale te przemyślenia gdzieś tam trafiały do mnie. Robiło mi się smutno, że już nie jestem częścią czegoś, co budowałam. Zostawiłam za sobą ludzi, zostawiłam za sobą może jakieś możliwości. Robiło mi się przykro i myślałam, czy to było w ogóle dobre posunięcie, jeżeli chodzi o finanse. No kto robi takie rzeczy? No rezygnuje z dobrych pieniędzy. No widać ja, ponieważ chciałam się kierować jakimiś większymi wartościami, wyższymi, których mi po prostu zabrakło w tej pracy. I naprawdę pierwsze, powiedziałabym chyba 3 miesiące były trudne. Były trudne właśnie, żeby odnaleźć się w tej rzeczywistości, z którą się zderzyłam nagle, tego totalnego luzu i zostawienia tego wyzysku za sobą i pójścia dalej i zastanowienia się, no co teraz? Ale cały czas powtarzałam sobie, nie, ja daję rok czasu. Rok czasu daję sobie na przeanalizowanie, co bym chciała robić, czy ja w ogóle chcę jeszcze kiedyś wrócić na przykład do korporacji i gdzieś tam się sfokusuję w moim życiu. No stąd też powstały podcasty, chyba właśnie z tego, że miałam za dużo czasu i wciąż ten czas gdzieś tam jest, ale co się nie zmieniło i co jest właśnie ciekawe, że moje życie w dalszym ciągu, mam wrażenie, pędzi, ponieważ tak jak chciałam dać sobie ten rok czasu i nagle ten październik 2024 przemienił się w październik 2025, ja nawet nie wiem, kiedy to się wydarzyło, ponieważ mimo tego, że wolniej funkcjonuję w niektórych tematach, to rzeczywiście ten czas gdzieś przez palce przelatuje. Tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem i okazuje się, że <laughs> jestem w punkcie wyjścia. Różne projekty niezrealizowane, które gdzieś tam planowałam i miałam w zamyśle, no bo przecież będę miała tak dużo czasu, ale jest też wiele rzeczy pozytywnych i takie, na które jestem zła, że nie zauważałam ich w momencie, kiedy pracowałam, ponieważ nie dawałam sobie czasu na życie. To wiąże się głównie z tym, że ja jak coś robię, to robię to naprawdę na 100% albo nie robię tego wcale. I takie sobie dziś ramy narzucam funkcjonowania. Staram się z tym walczyć i staram się troszeczkę to zmienić, odmienić, ponieważ nie mogę powiedzieć do końca, że to jest złe, ale jednak gdzieś mnie to później wsadza w takie pudełko, że albo to robisz tak i nie możesz wyjść poza to pudełko, <laughs> dopóki to nie będzie wszystko dokończone, zrobione, albo po prostu ciebie nie ma. I nagle w momencie, kiedy zaczęłam spowalniać i dostrzegać moją rzeczywistość otaczającą mnie, chociażby tutaj w Arizonie, dostrzegłam, że wow, życie toczy się poza tą pracą również. Różne fajne spotkania mnie ominęły, takie social life, które na przykład dzieje się w moim tutaj, na moim osiedlu, wśród znajomych. Ja nie mogłam być tego częścią, ponieważ no, albo byłam bardzo zmęczona po pracy, albo gdzieś wyjeżdżałam, albo mnie nie było i ciągle było coś. A teraz zaczęłam zauważać, że tak dużo rzeczy przegapiłam, no i oczywiście nie jestem w stanie cofnąć tego. I przez to, że chciałam tak bardzo nadrobić te swoje zaległości, to ten czas zaczął znowu pędzić, ponieważ jeżeli wcześniej dawałam sobie czasu na spotykania się od tak po prostu z ludźmi, poznawania chociażby sąsiadów i pojechaniu tu czy tam na jakiś głupi lunch, spacer i po prostu bycia z dziećmi, bycia z rodziną, to nagle ten czas zaczął też przyspieszać, no bo mój kalendarz, moje dni zaczęły się wypełniać. A to jadę tu, a tu jestem umówiona z tą koleżanką, z tamtą koleżanką, tu poznałam takich ludzi. Oni mnie gdzieś tam wciągnęli i dali mi to poczucie, że no wow, to ta Arizona nie jest taką pustynią, tylko rzeczywiście tutaj się bardzo dużo działo i dzieje się cały czas, a ja sama wykluczyłam się z tego, ponieważ byłam tak zaślepiona tym, co się dzieje w mojej pracy i tak jak taki koń z jakimiś klapkami na oczach, biegłam tylko i wyłącznie w jednym kierunku, nie patrząc, co się wokół mnie dzieje i nie korzystając z tych różnych sezonów mojego życia i momentów, w których naprawdę mogłabym odpocząć. Być może tak musiało się właśnie wydarzyć, że musiałam podjąć tak trudną decyzję, ale jednocześnie być stanowcza i być taka prawdziwa dla samej siebie, czego ja potrzebuję, czego ja chcę. I czy przez ten rok czasu udało mi się odpowiedzieć na to pytanie? Muszę z ręką na sercu powiedzieć, że nie. <laughs> Chyba jednak potrzebuję więcej czasu, ale już oczywiście po tym roku czasu to tak jakby ktoś gdzieś tam słuchał i wie, że no okej, rok czasu już minęło, hej, no trzeba wziąć się do roboty i narzucić tempa i pojawiają się różne możliwości, w które ja chcę wejść, a z drugiej strony mam gdzieś tam z tyłu głowy coś takiego, no a co jak znowu gdzieś się zgubię i wejdę tak w 100% z butami, rękoma i całym ciałem i nie będę umiała wyjść i zacząć żyć i korzystać z tego życia, które udało mi się tutaj odzyskać i niejako stworzyć w Arizonie. Nie wiem, czy ja to, co mówię, w ogóle ma sens, ale jest tyle myśli w mojej głowie, że właśnie kojarzę to i dziś mi to przychodzi do głowy z tą zmianą właśnie sezonów. No bo też wiadomo, wchodzę w jakiś inny sezon swojego życia, hormony szaleją, zbliżam się do 50, więc człowiek tak refleksyjnie analizuje, co mu się udało osiągnąć, co mu się udało spieprzyć, brzydko mówiąc, co musi naprawić, być może jak mu się uda, a co może po prostu przysłowiowo olać. I to chyba ten rok mi pokazał bardzo wyraźnie, że są rzeczy, które po prostu zawaliłam jako człowiek, jako mama, być może też jako żona, nie wiem, zapytam męża, ale po prostu jako Gosia, jako ta, która czegoś chciała od życia, ale jej po prostu nie wyszło, więc to zawaliłam i zobaczyłam to bardzo, bardzo wyraźnie. Dlaczego to zawaliłam? No jest wiele powodów, nie będę o nich mówiła, ale myślę, że niektóre rzeczy, które zawaliłam, to zrobiłam to po prostu świadomie, niektóre mniej świadomie. I jest wiele rzeczy, nad którymi chciałabym popracować i które chciałabym zmienić, a doszłam do tego właśnie poprzez to, że czas, który sobie dałam, ten cały rok, pomógł mi spojrzeć na moje dotychczasowe <laughs> życie i funkcjonowanie, nie tylko w firmie, ale tak po prostu. Czego ja tak naprawdę chcę, czy ja chcę nawet mieszkać tutaj, czy może gdzie indziej i gdzie gdzieś mój sezon kolejnego życia będzie zmieniał. Więc przestawiłam ten zegarek na większy luz, a teraz znowu trzeba będzie włączyć ten tryb cykania takiego i odliczania sekundowego wręcz do tego, że no dobra, Gośka, był ten czas prokrastynacji, na którą sobie pozwoliłaś, jakieś tam na pewno są tego złe strony również i być może konsekwencje, chociażby może finansowe, poniesiesz, ale teraz znowu akcja, motywacja i trzeba wziąć się do roboty, gdzie można by powiedzieć, że sezon zimowo-jesienny absolutnie nie sprzyja tego typu postanowieniom i działaniem, a ja wbrew pozorom jakoś gdzieś pod wiatr chcę iść, ponieważ czuję się nieco uskrzydlona po tej przerwie rocznej i mam wrażenie, że naładowałam bateryjki, czy jestem silniejsza mentalnie i bardziej odporna na to, co być może mnie czeka w zderzeniach biznesowych i różnych projektach, których mam zamiar się podjąć. Nie wiem, to czas okaże, ale na pewno Dam sobie właśnie tą chwilę takiego relaksu w tym zegarze i chyba będę musiała to po prostu nastawić na swoim budziku, że hello, teraz jest godzina na funkcjonowanie wśród żywych, czyli nie tylko wirtualne jakieś spotkania czy spotkania stricte biznesowe, ale życie tu rodzinne, gdzieś w jakiejś społeczności, którą mam naokoło, żeby właśnie nie utracić tego, co zbudowałam teraz. No takie jakieś jesienne rozterki mnie naszły i stwierdziłam, że podzielę się tym, ponieważ październik jest takim miesiącem, mimo tych różnych wydarzeń, dla mnie bardzo zawsze pozytywnie kojarzącym się. Wspomniałam na początku, że będzie to też miesiąc i data zbliżająca się naszej rocznicy ślubu, więc nie mam jakichś negatywnych odczuć co do października i w ten sezon jesienno-zimowy chcę naprawdę wejść z uśmiechem na twarzy, gotowa na podbój świata, gotowa na nowe relacje, na być może też nowe nagrania, ponieważ będę miała więcej możliwości, przeniosę się znowu z biurem do mojego dotychczasowego miejsca, gdzie nagrywam, do mojego studia, które sobie stworzyłam. Temperatura będzie tam przyjemna, no i wiele, wiele pozytywnych rzeczy się wydarzy. A to, co przeszłam, już zostawiam za sobą. Gdzieś tam otrzepałam ten kurz z barków i zostawiłam te takie nastroje niezbyt pozytywne. A czy brakuje mi tego wariactwa, które zostawiłam? Czasem mi brakuje, czasem patrzę, że fajnie by było, albo zadaję sobie pytanie, a jak by było, gdybym jeszcze była częścią tego, co zostawiłam. Ale bardziej skłaniam się ku temu, że szeroka brama się otworzyła przede mną, wchodzę w nią z pełną siłą, mega motywacją i pozytywnym myśleniem i tak chcę zostać. I mam nadzieję, że wasza jesień i ten sezon zimowy również zostanie z takim pozytywnym postanowieniem, że nie dam sobie gdzieś tam się stłamsić i schować do tego domu, gdzie trzeba będzie założyć ciepłe kapcie, kocyk zarzucić i posiedzieć, bo nic się nie chce, bo jest szaro, buro i ponuro, tylko właśnie będziecie już planowali tą końcówkę tego roku. Jednak jest to coś bardzo przyjemnego, prawda? Także można zacząć podsumowanie bieżącego roku już w październiku i wtedy wiemy, jak chcemy ten rok zakończyć, a czy nam się uda? No wszystko w naszych rękach. Także życzę każdemu z Was pozytywnej energii, bardzo fajnej i przyjaznej pogody na jesień. Ubierajcie się jak cebulka, jeżeli potrzebujecie, a my tutaj w Arizonie już nie możemy się doczekać, kiedy zaczniemy ubierać te większe różne warstwy na siebie.
Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki bardziej tematyczne, związane oczywiście właśnie z tymi wszystkimi świętami, o których mówiłam ostatnio, czyli Halloween, Thanksgiving i Christmas, ponieważ to jest jeden z najpiękniejszych sezonów tego roku. Serdecznie zapraszam.